Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób interpretować kolumny w Plannerze Słów Kluczowych. Hej, hej. Dzisiaj przechodzimy do omawiania kolumn dotyczących właśnie wyszukiwań planera słów kluczowych. Obejrzyjcie poprzednie 2-3 odcinki, tak żeby osadzić się w ogóle w tym materiale, jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, co to jest planer słów kluczowych, do czego służy, jak to mniej więcej działa. To już wcześniej wyjaśniałem. Dzisiaj skoncentrujemy się jedynie na tym mięsie dotyczącym kolumn, czy pewnych wskaźników, które mamy dostępne w planerze słów kluczowych. Więc pierwsza rzecz jest taka, jeżeli wpisałem sobie tutaj agencję marketingową, no i pierwsza rzecz, którą możemy sobie zobaczyć w pierwszej kolumnie, to średnia liczba miesięczna wyszukiwań. Czyli jak to mniej więcej tłumaczyć, agencja marketingowa to jest fraza, która jest wpisywana od 1 tysiąca do 10 tysięcy razy miesięcznie. Agencja marketingowa od 100 do 1000, jeżeli chodzi o rynek polski, w zależności od tego, co wybierzemy. Daję pewne doprecyzowania, żebyśmy mieli jasność, jeżeli ktoś wpisuje agencje marketingowe w Polsce, czyli rozwinie tą frazę, to jest szansa, że takie rozwinięcie po prostu wpadnie nam tutaj w to zgrupowanie, czyli ta fraza nie będzie po prostu zawsze wyszczególniona jako osobny wiersz, tylko może być po prostu dorzucona do tego większego zgrupowania agencja marketingowa czy agencje marketingowe, więc to takie czy tanie agencje marketingowe, czy tania agencja marketingowa też może być tutaj w tym miejscu wrzucone. Jeżeli byśmy to wpisali jako osobne słowo, to Google może to po prostu wyrzucić jako osobne, więc dlatego to jest też istotne, żeby ten research nie był taki pobieżny, bo nie wszystkie rzeczy są od razu pokazane na froncie. Druga rzecz jest taka zmiana przez ostatnie 3 miesiące, czyli możemy sobie na podstawie tego zdiagnozować, czy jest to w miarę stabilny rynek, czy też zachodzą tutaj różnego rodzaju zmiany. Jak widzicie, zmiana, ludzie szukają zdecydowanie częściej agencji w Sosnowcu, bo cała reszta jest na 0%, jest to w miarę stabilne. Zmiana rok do roku, myślę, że tutaj za dużo się nie wydarzyło, więc jak widzimy, mamy jakieś informacje dotyczące tego, raczej stabilny rynek, czyli nie ma tak, że jest w danym momencie ogromny boom na to, żeby wyszukiwać dane frazy. Mam coś takiego jak konkurencja, czyli czy na danej frazie według Google'a jest wysoka konkurencja, czyli dużo osób bije się o te stawki, czy niekoniecznie będzie to po prostu niska konkurencja. Jak widzicie, czasem jest to też niedoprecyzowane. Nie jest to najlepiej dokładne, bo czasami tutaj widać, że jest duża konkurencja. Za chwilę pokażę wam po prawej stronie, że nie ma w ogóle żadnej informacji na temat stawek, więc nie czytałbym tego tak 1 do 1. Jest to jakaś pewnego rodzaju szacowanie tego całego rynku. Mamy coś takiego jak stawka za górę strony i stawka za dół strony. Dla największego uproszczenia chodzi o to, że tyle będziemy musieli zapłacić za kliknięcie Jeżeli pojawimy się w tej reklamie, czyli może inaczej, żebyśmy się pojawili w tej reklamie, żebyśmy się wyświetlali na hasło agencje marketingowe, to będziemy potrzebowali założyć budżet od 6 zł do 20 zł za kliknięcie. W zależności od tego, czy ta nasza reklama będzie się pojawiała w tym górnym zakresie, czy w dolnym zakresie na pierwszej stronie, więc to jest ta informacja, która nam mówi trochę a propos tego, ile w ogóle trzeba tutaj budżetu przeznaczyć do działań reklamowych. I teraz chcę wam po prostu pokazać trzy takie sytuacje, nawet dorzucę za chwilę czwartą. Czyli mamy agencje reklamowe. 100 do 1000 wyszukiwań, stawki od 6 do 20 zł za tą główne hasło. Druga rzecz to mamy sandały męskie. 10 tysięcy do 100 tysięcy wyszukiwań, czyli 10 razy więcej, tak mówię, czy nawet 100 razy więcej. 100 razy więcej wyszukiwań. Stawki od 30 groszy do złoty 44. Nie mamy teraz Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Sezonu na sandały męskie, więc pewnie firmy się w chwili obecnej w marcu nie biją na tą frazę. I mamy kolejną rzecz, dajmy na to, to jest jakaś pietruszka, uprawa na balkonie, hasło super abstrakcyjne, ale mamy i mało wyszukiwań, no i nikt właściwie się na to nie chce reklamować. Więc na tych trzech przykładach wam pokazuję, jak to mniej więcej też wygląda, że mogą być hasła, które mają dużo wyszukiwań, ale budżet, który jest potrzebny per kliknięcie, nie będzie aż tak wysoki, czyli w tym przypadku za złotówkę powiedzmy, że możemy wejść i możemy się już wyświetlać w danym momencie u góry tej strony. Jeżeli będziemy chcieli rywalizować z agencjami marketingowymi, no to pewnie musimy się przygotować na budżet tam rzędu około 10 zł za kliknięcie, żeby można to w jakiś sposób przeskalować i wyciągnąć z tego odpowiednie wnioski. Numer jest też taki, żebyśmy mieli jasność, że jeżeli będziemy chcieli rywalizować na frazę agencje marketingowe i wrzucimy budżet 100 zł miesięcznie, no to biorąc tutaj jakby jakąś tam średnią statystyczną, okaże się, że będziemy mieli z tego 10 kliknięć. No i teraz czy te 10 kliknięć da nam klientów? Prawdopodobnie czy da nam jakieś odpowiedzi na pewnego rodzaju pytania? Prawdopodobnie nie, czyli próbka statystyczna będzie na tyle mała, że nawet nic nie będziemy wiedzieli z tego, czy to działa, czy to nie działa. A jeżeli zadziała, to znaczy, że mieliśmy ogromne szczęście i nie znaczy, że zadziała dokładnie tak samo w kolejnym miesiącu. Jeżeli chcemy zrobić na sandałach męskich, no to pewnie jeżeli tutaj mamy te 10 tysięcy do 100 tysięcy wyszukiwań, no to jeżeli byśmy zapłacili te same 100 zł, no to już ściągniemy jakiś ruch na poziomie 100 wejść na naszą stronę.
Przy e-commerce powiedziałbym, że to jeszcze nie jest jakaś super statystyka, ale to już jest zdecydowanie lepiej, jeżeli mamy 100 osób na stronie, niż mamy 10 osób na stronie, żeby wyciągnąć jakiekolwiek wnioski. Budżet jest ten sam, a skala kliknięć i skala wejść jest zdecydowanie inna. Dlaczego tutaj to sprowadzam ten wniosek, że są takie branże i takie obszary, w których ten budżet będzie potrzebny większy, są takie, w których będzie potrzebny mniejszy. Można to wyczytać na bazie tutaj tych szacunków w prawych kolumnach, jakie potrzebujemy kliknięcia. Szybko tą pietruszkę, którą tutaj mamy, zmienimy jeszcze na jedną frazę. Ja sobie tutaj nie będę wpisał, tylko dajmy na to AI, sztuczna inteligencja. Ostatnio bardzo modny temat. Więc wam szybko pokażę, co tu się mogło wydarzyć. Zmiana rok do roku. O to mi tutaj mniej więcej chodziło, czyli z racji tego, że żyjemy w czasach, kiedy sztuczna inteligencja i rozwiązania AI-owe się bardzo mocno rozwijają, no to też widać tutaj Google wykrywa taką sytuację, gdzie rok temu AI Studio, AI Nvidia, AI Mask było wyszukiwane zdecydowanie mniej. Nagle ten wzrost jest plus 900% albo nawet 9,9% AI Minecraft, więc jak widzicie, to po prostu bardzo dynamicznie nam wzrosło i widzimy tutaj duży, duży ruch, ale oczywiście to też jest tak, że są takie frazy jak sztuczna inteligencja GPT, które nam Google wypluwa, że to wcale nam aż tak nie wzrosło. Wydaje mi się, że jednak w przeciągu roku zainteresowanie tymi tematami będzie większe, więc to nie tylko te frazy, które są tutaj pokazane jako tam właśnie CA, ojciec sztucznej inteligencji, czy super sztuczna inteligencja, czyli te dosłownie tam 10 haseł wykonało wzrost, więc też jeszcze raz podkreślam, warto to po prostu podchodzić do tego z pewnego rodzaju dystansem i nie są to dane hiperdokładne, ale pokazują jakiś kierunek dotyczący tego, jakie stawki. Wiemy, że agencje marketingowe będą 10 razy droższe niż reklamy sandałów i tak można to mniej więcej, czy per kliknięcie będą 10 razy droższe niż reklamy sandałów. Dobra, co, kończymy. Mam nadzieję, że w miarę wam wyjaśniłem te podstawowe kolumny. Jest ich zdecydowanie więcej, ale to też pokażę wam w kolejnym odcinku, jak to można sobie wyeksportować. To już tutaj wam pokażę, tutaj możecie sobie to pobrać, ale żebym się dobrze zoptymalizował pod SEO, to nagram do tego jeszcze jeden odcinek, żeby ktoś też to mógł sobie znaleźć. Dobra, trzymajcie się. Cześć, cześć.